Po prostu no, kłamać, kłamać i jeszcze raz kłamać.
Oglądają Państwo główne wydanie Wiadomości. Zobaczmy, co jeszcze przed nami. Kolejny poziom absurdu. Zbierają na chore dzieci i jednocześnie chcą je zabijać w łonie matki. Trwa 29. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Na koncie fundacji jest ponad 76 milionów złotych. W tym roku wolontariusze zbierają pieniądze na sprzęt dla dziecięcych oddziałów laryngologii, otolaryngologii i diagnostyki głowy. Orkiestra zbiera na ten cel drugi raz. Festiwal absurdów i hipokryzji, próby łączenia idei, których nie da się połączyć. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, zbierająca pieniądze na chore dzieci, ramię w ramię z tak zwanym strajkiem kobiet, który te chore dzieci w łonie matki chce zabijać na każde żądanie. To tylko jeden z przykładów, a jest ich więcej. Marcin Tulicki.
Aborcja na żądanie, czyli możliwość zabijania nienarodzonych chorych dzieci. I tu kolejna hipokryzja.
Dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Strajk kobiet w sobotę i w niedzielę gra z orkiestrą.
Akcja zbierania pieniędzy na chore dzieci w tym roku ramię w ramię z akcją, która chore dzieci chce zabijać.
Aborcja na żądanie!
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy najwidoczniej nie widzi jednak problemu, aby z jednej strony chore dzieci wykorzystywać do zbiórki pieniędzy, z drugiej
Aborcja na żądanie!
wspierać organizację, która chore, nienarodzone dzieci chce zabijać. Zawrzało w sieci. Internauci zastanawiają się, jak można było połączyć ze sobą te dwie inicjatywy. Proaborcyjne protesty i zbieranie pieniędzy na chore dzieci.
To nie jest już ta orkiestra, w której grałem.
Przekroczył granicę, która wydawała się nieprzekraczalna.
Z jednej strony pieniądze zbierane są przed kościołami, z drugiej
Dym w kościołach! Dym w kościołach!
tak zwany strajk kobiet kościoły dewastuje. W te sytuacje, które są nie do pogodzenia, wpisują się również politycy opozycji.
Solidaryzuję się ze strajkiem kobiet.
Raz wspierając protesty proaborcyjne, innym razem z chorymi dziećmi się fotografujący. Marcin Tulicki, Wiadomości.
Wstyd, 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 hańba, wstyd, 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 hańba i wstyd.